Światowy rekord w zbiorach rzepaku należący do jednego z brytyjskich farmerów wynosi sześć i siedem dziesiątych ton z hektara. Czy w naszych warunkach jesteśmy w stanie choćby zbliżyć się do tego osiągnięcia? Może to zabrzmi nieprawdopodobnie, ale w ośrodku w Bałcynach w warunkach doświadczalnych osiągane są wyniki znacznie lepsze od rekordu.
Tutaj jest rzepak, który jest uprawiany poprawnie, czyli my tak się staramy, żeby ten rzepak bardzo poprawnie prowadzić. W związku z tym plony, które za mną się budują, myślę, że zatrzymają się na poziomie bliskich sześciu ton. Bo takie już mamy tutaj mniej więcej w Bałcynach, to jest poziom sześciu ton, w doświadczeniach już mamy pod nawet osiem ton. A ci, co znają się na rzepaku, to wiedzą, że taki teoretycznie fizjologiczny poziom plonowania rzepaku jest to około dziewięciu ton, to wynika z biologii rośliny. My jesteśmy już gdzieś pod osiem ton. Oczywiście w doświadczeniach pole raczej tutaj się będę spodziewał bliżej sześciu, może troszeczkę powyżej sześciu ton.
Co zatem sprawia, że udaje się tu osiągnąć tak dobre wyniki?
Najważniejszym czynnikiem w uprawie rzepaku jest oczywiście nawożenie. Ale to nawożenie nie może być czymś, co zastępuje inne zabiegi agrotechniczne. To nawożenie ja zawsze sobie kojarzę jako taka rakieta, która ma wynieść plon do góry, ale ta rakieta musi być ustawiona na bardzo porządnej platformie, żeby dobrze wystartować i ten plon do góry wynieść. I ta platforma to są właśnie te wszystkie tutaj wypisane czynniki czy operacje agrotechniczne, które spowodują, że ta efektywność nawożenia będzie bardzo dobra, zadowalająca i że zauważy się, że to nawożenie jest najważniejszym czynnikiem agrotechnicznym.
Aby najbardziej zbliżyć się do praktyki rolniczej, naukowcy starają się stworzyć warunki podobne do tych panujących na polach polskich producentów. Stąd też przed plonem była pszenica, która również w praktyce najczęściej stanowi przedmurze upraw rzepakowych. Uprawa należy do rodzaju klasycznych, rozwiniętych. Ważnym elementem budującym wysokość plonu wydaje się głębokość prowadzonych prac polowych.
Czy to pług, czy agregat uprawowy, czyli uprawa bezpłużna, czy strip till ostatnio bardzo modny, te narzędzia pracujące muszą mieć na głębokość w mojej ocenie co najmniej dwudziestu centymetrów, czyli niekoniecznie odwracanie gleby, ale spulchnienie jej na głębokość dwudziestu centymetrów i siew. Dlatego, żeby tam wypracowało się bardzo ładny system korzeniowy. Podstawą rozwoju rzepaku, podstawą budowania plonu, podstawą wykorzystywania nawozów w przyszłości jest bardzo porządny system korzeniowy. I on się musi wypracować jesienią, nie ma innego wyjścia.
Nie bez znaczenia jest również odmiana rzepaku.
U rolników intensywnych to powinna być podstawa, czyli już rolnicy, którzy idą poważnie w rzepak i uprawiają ten rzepak od kilku lat, powinni właściwie czerpać z odmian mieszańcowych, odmian heterozyjnych, bo one dają dziesięć, dwanaście, piętnaście procent wyższy plon, więc nie ma co gardzić wyższym pięćset kilogramami na przykład nasion z hektara.
Naukowcy z Bałcyn proponują wprowadzenie nowych odmian rzepaku co dwa trzy lata. Najlepiej wprowadzać te świeżo pokazujące się na rynku. Ponieważ ich dopuszczenie na rynek warunkowane jest lepszym plonowaniem, należy spodziewać się większych zbiorów także w przeciętnym gospodarstwie. Wracając do samego nawożenia, naukowcy uważają, że najważniejsze jest to jesienne, kiedy buduje się roślina. Zalecane jest wówczas wzbogacanie gleby w siarkę, która pomaga rzepakowi w przezimowaniu. W praktyce widać, jak bardzo, przede wszystkim na miąższość roślin, wpływa stosowanie nawozów azotowych. Ich siłę oddziaływania wzmaga także postać, pod jaką są aplikowane, stała lub płynna.
Tutaj mamy formy stałe i proszę zwrócić uwagę, już ta miąższość łuszczyn, bo tu już poszedł azot, tu już jest miąższość łuszczyn taka. Proszę zwrócić uwagę. Ba-, łan jest troszeczkę bardziej wybarwiony, czyli tutaj już te plonowanie będzie na pewno dość przyzwoite. Tutaj zaczyna się forma płynna, tutaj jak stoję, tu jest forma stała, widzę, wzrokiem potrafię odróżnić. Tu dwieście kilogramów azotem forma stała, tutaj już mamy R S M. Widać wyraźnie, gdzie się kończy jedno, zaczyna drugie?
Widać, widać.
Tak.
I kolorem, i wielkością.
Proszę zwrócić uwagę, że bardzo ładnie w tym roku powychodziły nam formy. Po mojej prawej stronie są dwie formy płynne R S M bez dodatków. Widać wyraźnie inne wybarwienie rośliny. Ta sama dawka, też dwieście kilogramów azotu i poszedł R S M. Proszę zwrócić uwagę na miąższość łuszczyn.
No nie.
To jest taki już, to już, to już jest rzepak, proszę Państwa, sześć ton.
Wysokie prognozy co do plonowania rzepaku w Bałcynach zweryfikują zbiory. Nie należy się jednak spodziewać, aby były one gorsze od zakładanych.